Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem będzie to odcinek z Fortnite'owych newsów, tak jakby. Pokażę wam najlepsze newsy właśnie związane z sezonem 13, czy jak to woli sezonem trzecim rozdziału drugiego. Oraz pokażę wam kilka teorii związanych właśnie z eventem Doomsday, więc zapraszam. Pierwsze i chyba najważniejsze to Epic przedłużyło sezon o kolejny tydzień, czyli zamiast 4 czerwca sezon rozpocznie się 11. Czemu to się stało, no nie wiadomo, ale właśnie przedłużyli ten sezon i nie jestem z tego za bardzo zadowolony, bo razem z tym przedłużeniem przełożyli też event, który miał być już jutro. Teraz będzie za tydzień w sobotę, czyli 6 czerwca. Ach, oni to wiedzą, jak zbudować hype i go zniszczyć potem. Idealnie pokazuje to ten mem. Sezon drugi jest w 93% kompletny. Pozostało 7 dni. Hehe. W związku z przedłużeniem sezonu, sezon drugi jest w 88% kompletny. Zostało 14 dni. Osoba o niku Slurpee Derpy MC YouTube zrobił w trybie kreatywnym koncept na lobby w trzecim sezonie rozdziału drugiego. Właśnie teraz je widzicie. Tak wygląda. Jak mówiłem, jest to koncept, czyli lobby tak w sezonie trzecim nie będzie wyglądało. Jednakże koncept jest całkiem ciekawy i chciałem wam go pokazać. Kolejna jest teoria odnośnie eventu o nazwie Doomsday. A tak właściwie z plików gry wiemy, że tryb, na którym będzie się rozgrywał event, nazywa się The Device, czyli po polsku narzędzie, co odnosi się do narzędzia zagłady, które Midas trzyma w swoim pokoju. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi w fabule w tym sezonie, to szybko wyjaśnię. Wokół agencji zaczęły pojawiać się różne dziwne włazy, z których dochodzi dziwne fioletowe światło. Potem dowiedzieliśmy się, że Midas w swoim pokoju trzyma jakieś dziwne narzędzie, jakąś kulę. Się dowiedzieliśmy, że nazywa się to narzędzie zagłady. Narzędzie zagłady zaczęło pracować, a w lobby pojawiały się wszędzie dziwne kable, zresztą na pewno je zauważyliście już. Teraz czekamy, aż Midas je włączy i zobaczymy, co się stanie w sobotę. A więc to było szybkie omówienie tej fabuły całej. A teraz moja teoria. Więc tak, strefa ostatnio bardzo świruje w gierkach. Jest taka dziwna, zepsuta, strasznie wielka i nawet poza mapę wystająca. Więc moim zdaniem to jest efekt uboczny właśnie działania narzędzia zagłady, które Midas już powoli tam odpala. Właśnie przez to ta strefa jest tak zepsuta. Bo narzędzie zagłady ma panować nad strefą i właśnie to chce osiągnąć Midas. Czemu to robi, to nie wiem, ale może po prostu chce, żeby jego czar uprysł. Tak jak było w tym micie, że on tam się musiał zanurzyć w tej rzece, żeby po prostu jego czar uprysł. To tak samo w Fortnite może, nie wiem, zalać mapy czy coś, żeby jego właśnie czar się skończył. A więc są teorie o nowym skinie, który jest w plikach gry i wyjdzie do sklepu pewnie niedługo, a mianowicie dokładnie o skinie o nazwie Cyclo. Widzicie go teraz na ekranie. Są teorie, że jest to Midas, ponieważ Midas w swoim pokoju, można tam zauważyć przez ułamek sekundy, że trzyma on tam strój właśnie taki, który ma skin ten Cyclo, jak i skin Huragan. Są teorie, że Midas przerobił strój właśnie tego skina, on się tam nazywa chyba Huragan po polsku, widzicie go teraz na ekranie, na właśnie taki strój Cyclo, żeby ochronić siebie przed burzą i zapanować nad tą całą burzą, żeby zalać mapę i żeby jego czar prysł. Wydaje mi się, że teoria jest całkiem rozsądna, lecz jest jeden mały szczegół, a mianowicie ramię tej postaci. Zobaczcie na ramię właśnie skina Cyclo i patrzcie na ramię Midasa. No, duża różnica jest, więc nie wiem, czy to naprawdę Midas jest, czy po prostu inna postać. Wiecie, to jest Fortnite, możliwe, że on po prostu wejdzie do tego stroju i nagle ma wielkie ramię. <laughs> No nie wiadomo. Według mnie może też być to Miałśniak, a jeśli tak, to z Miałśniakiem będzie jeszcze cała reszta tych bohaterów, nie? Ewentualnie może być to Brutus, chociaż wątpię. I to by było już na tyle z dzisiejszych newsów. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, a jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, aby nie ominąć żadnego kolejnego filmu. Dodatkowo możecie napisać komentarz, co sądzicie o tych całych teoriach i możecie też napisać swoją teorię. A ja się z Wami już żegnam. Na razie.